Witam was, widzowie, bardzo serdecznie. Na początek muszę wam podziękować, widzowie, za porady, które mi podsyłacie w komentarzach. Dowiedziałem się od was między innymi takiej rzeczy, iż yy, na evencie, podejrzewam, że chodzi o ten tutaj, bardzo szybko się progresuje, dlatego pomyślałem, że dlaczego by nie spróbować swoich sił i sobie zagrać go. Wydaje mi się, że zagram sobie harda. No bo easy to nie będę grał, już są za dobre jednostki na easy. Dobra, samą tą jednostką chyba nie uda mi się wyżyć, niestety. Wydaje mi się, że szybko będę musiał dostawić coś jeszcze. Chociaż kurde, ziomeczek sobie dobrze radzi nawet. Dobra, tutaj widzę już ziomeczek sobie nie radzi za dobrze, aby czyścić każdego, dlatego chyba sobie szybko dostawię tutaj jednego kameramana. I tutaj drugiego kameramana i na razie powinno być spoko. Ej, powiem szczerze, że fajna nawet ta mapka, bo jest strasznie krótka. I dużo zakrętów ma, to spoko, spoko. No i co, jak na razie to spokojnie idzie. Dopiero wave trzy, chyba sobie autoskipa w ogóle włączę, bo troszeczkę kurde powoli się tutaj gra. Dostałem te do, też od was poradę, widzowie, aby nie stawiać kolejnych jednostek, tylko ulepszyć poprzednie, które postawiłem wcześniej. Dlatego wydaje mi się, że teraz pierwszą rzeczą, którą zrobię, to będzie ulepszenie tego sparklera. O, jest cztery stóweczki zrobione, także można ulepszyć. No i wszystkie zeszły od razu, Boże święty. Widzowie, to jest takie satysfakcjonujące. O, teacher, teacher Toilet. Ej, to jest Walter White, widzowie. Walter White w kiblu. No way. Znowu! A nie, to już jest student toilet, dobra, to nieważne. Myślałem, że to samo. Dobra, mam strasznie dużo pieniędzy. A jak na razie w sumie nie muszę nic robić więcej, bo tutaj koleżka sobie doskonale radzi sam. Bez niczyjej pomocy. O kurde, skąd ty się tu wziąłeś? Dobra, postawię ciebie jeszcze raz. No i co? Kurde, może w sumie w złym miejscu go postawiłem, widzowie. Wydaje mi się, że gdzieś tutaj, w tym miejscu, gdzie teraz stoję, by bardziej pasował. No kurde, co? Nudy, nudy troszeczkę, widzowie. Tutaj kuźwa ten Sparkler jeden, co postawiłem go na początku, nie pozwala w ogóle przejść nikomu. Niby to fajnie, ale z drugiej strony nic się nie dzieje, dlatego kurde średnio, średnio. No w każdym razie co? Może sobie ulepszę jeszcze tego, sprawdzę w sumie, czy to się opłaca. No i z tego co widzę, to się opłaca, bo strasznie mu zmniejsza się cooldown. Na wystrzał tego też sobie ulepszę, mam dużo golda w zapasie, także nie ma chyba tutaj żadnego problemu, aby to zrobić. Nie mam pojęcia w ogóle, do której fali tutaj będzie trzeba grać na tym hardzie, bo nie grałem jeszcze harda. W każdym razie nie do końca. No ale kurde co, no jak na razie to nie do przejścia jest tutaj. Nawet nie mogą do jednego zakrętu. Patrzcie, widzowie, już szesnasta runda. Przypominam, że jest to poziom hard i on kurde wszystkich zabija dalej. Czy to nie jest niesamowite? Czy to nie jest niesamowite? No i przeszedł jeden.
Dobra. I on się kręci. Jak mi zniszczysz jednostkę, to kurde się obrażę. Dobra, zostawił na szczęście. O, już patrzcie, już wyszedł, wyszedł pierwszy boss toilet, a to już dziewiętnasta runda dopiero. W sumie to już dziewiętnasta runda, nawet szybko idzie. Oj, chłopaki chyba nie dadzą rady. Patrz, jak strzelają w niego. Cyk, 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 cyk. Ha. Fajnie, fajnie. Dobra, ale trzeba ulepszyć tego szybko, bo... O kurde, on chyba zdąży dojść i tak. Nie, dobra, będzie... Nie da rady jednak. No, bezpiecznie. Okej, czyli tak, mam dwadzieścia dwa tysiące, cztery jednostki postawione. Co chwila te boss toilety wychodzą, ale oni nawet nie mogą obejść tego jednego sparklera. Widzowie, ta karta jest jakaś turbo O P, no przecież to nie są żarty już. Ty, coś mi kurde usypia ziomka, nie, nie. To chyba problemy się zaczynają powoli. Dobra, wiecie co? Wydaje mi się, że jeszcze sobie postawię tutaj jednego kolesia i go ulepszę na maksa, bo on będzie cały ten obszar obejmował. Tak, tak. Ej, nie wiem co to leci, ale to wydaje się być strasznie potężne. Czemu on ma dalej tak dużo życia? Nie podoba mi się to, widzowie. Powoli, kurde, problemy się zaczynają. Dobra, wiecie co? Chyba sobie dostawię jeszcze jednego ziomeczka. Tutaj. O, idealnie, tak chciałem. Patrz, i on teraz tak, tutaj tych i tutaj całą tą ścieżkę. Idealnie jest. Tylko kurde! On mu coś zadaje? On dojdzie na stówę do tej bazy. Na stówę, na sto procent dojdzie. Może nie, w sumie? Nie wiem. Dobra, dam jeszcze jednego. Kurde, mogłem temu zapobiec, jakbym wcześniej postawił te jednostki. Dało się. On dojdzie na stówę, chyba że go jeszcze ten uśpi. Proszę, uśpij go. Tak, tak! Dobra, jeszcze jeden szybko. Proszę. Nie, nie, nie! O lol, udało się! Gdzieś to? No i co, kurde, już trzydziesty wave. Ciekawy jestem, jak długo zajdzie się, aby w ogóle przejść te hard. Mi się wydaje, że ze czterdzieści rund to tu może być, bo jeszcze nie było bossa. Oj, tutaj zaczynałem powoli szybko wychodzić te kible z tego co widzę, ale to nie ma problemu i tak, nie ma żadnego znaczenia. Bo ten sparkler wszystko robi. Za resztę, no co mam ci powiedzieć, widzę. On już ma tyle killi na koncie, tyle zabitych kibli ma ten gościu, że jest to troszeczkę niesamowite jak dla mnie. O kurde, powoli widzowie problemy się robią, bo tutaj dużo boss toiletów nagle wyszło, ale tu nie ma problemu żadnego jednak. Żartowałem. Tu się robi problem, tutaj się robi akurat problem, faktycznie. Gdyż, ponieważ dlatego, że idzie ich całkiem sporo i mają dużo życia. Nie podoba mi się to. Oj, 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 gorąco się robi, gorąco w ciul, nawet bym powiedział. Cztery, szybko, upgrade. Oj, niedobrze, niedobrze widzowie, chyba koniec jest.
Koniec jest, no. Przegrałem. Kurde, Waves beaten, trzydzieści osiem. trzydzieści osiem fali udało się pokonać. Ty, dostałem tysiąc golda? To moje? To dla mnie? No i faktycznie mam te trzydzieści, kuźwa, znaczy trzydzieści. Faktycznie mam te tysiąc sto golda, widzowie. Czyli wydaje mi się, że to jest, kurde, dobry moment, aby zrobić turbo giga opening. Widzowie, wiecie co? Ja chyba sobie uzbieram jeszcze sześćdziesiąt golda. siedemdziesiąt, osiemdziesiąt. I otworzę sobie to tutaj czerwone, Mythic Kratę. Ponieważ yy, wydaje mi się, że będzie to bardziej opłacalne, jeżeli na pewno ma mi dropnąć Mythic. A czy z tego w ogóle dropi Mythic? Na pewno? Kurde, nie wiem, nie wiem. A, takie dropią z tego. Co tu jest? Large Speakerman. Kurde, jak mi dropnie Large Speakerman, widzowie, to to będzie taka sraka. No taka sraka to będzie. Dobra, nie ma co. Nie ma co się zastanawiać. Idziemy, kurde, zapykać sobie jedną gierkę. Może właśnie ten event sobie zagram jeszcze raz. I wydaje mi się, że będzie się można przymierzać powoli do tego, aby robić super giga opening mythikowy. O lol, patrzcie, tu jakiś samochodzik w ogóle. Fajne. Ej, tu jest drugi. Czy kuźwa stąd wychodzą te jednostki? No mam nadzieję, że nie. Dobra, yy, ja postawię sobie tutaj ciebie, ziomeczku. I ty sobie na razie musisz jakoś radzić. Sam. Jeszcze autoskipa dam od razu. No i musisz sobie radzić, ale dla ciebie to nie jest problem, bo ja wiem o tym dobrze. Już cię stawiałem parę razy samego. Właściwie to raz, teraz jest drugi raz. No i co, widzowie, dwudziesta runda. Nie widzę dalej żadnego bossa, co mnie troszeczkę niepokoi. Ponieważ jest to tryb easy. Czy tutaj jest więcej rund niż dwadzieścia? Wątpię. A, tu chyba dwadzieścia pięć jest w ogóle, bo to jest event, jak mi się dobrze kojarzy. Z tego co widziałem, to żadna jednostka nawet nie doszła tutaj do tego zakrętu. O, wyszedł boss toilet jednak. Wyszedł, pod koniec rundy wyszedł. Może nie pod koniec? Nieważne, nieważne. Ważne jest to, że nikt nie może tutaj nawet dojść, tutaj, do tego miejsca, bo ten sparkler zabija wszystkich po kolei. To jest niesamowite. O kurde, patrz co wyszło. Tego nie lubię strasznie, bo on usypia jednostki. Ej, on dojdzie na stówę do końca, no przecież co? A już w ogóle to jest chyba ostatnia fala, jak mi się wydaje. Yy, ponieważ nie respią jednostki żadne, a mam autoskipa włączonego. Dobra, robię tutaj yy, twierdzę, tak zwaną. Niezawodną twierdzę. Panowie, plan jest taki, on wchodzi na jednego, a wy go zabijacie. No i dobrze, udało się. I pięćdziesiąt golda wpadło. Nie, dlaczego pięćdziesiąt, jak to event? Tylko pięćdziesiąt, no tylko, dobra, idziemy do lobby. Teraz, widzowie, to jest chyba odpowiedni moment, aby się podjąć radykalnych środków, o których mówiłem wcześniej. O, skrzynkę dostałem. To może jednak nie będę musiał się podejmować radykalnych środków. Dobra, otworzę sobie tą skrzynkę na początek.
I dostaję drugiego sparklera, którego już mam. Czyli teraz mam dwóch spark- sparklerów, tak? Tak. Czyli jednego chyba mogę sprzedać. Sell. Eee, sprzedam ciebie. Confirm sell. dziesięć coinów tylko! Nie, no co tak mało? No dobra, i tak, sprzedaj mnie to. Dobra, a ja mam pytanie w takim razie jedno. Czy ciebie też sprzedam tylko za dziesięć coinów? Sell. dziesięć coinów, ja pitolstein. Dobra, chyba trzeba po prostu zagrać jeszcze jednego szybkiego. Jednego szybkiego zagram jeszcze na easy, no i sobie otworzę kartę. Tak zrobię. Dobra, tutaj szybko rozegrałem partyjkę i mam tysiąc dwieście trzydzieści trzy golda. Czyli tak, idę teraz y, przywołać sobie kartę z czerwonej skrzynki, czyli tą, i proszę, żeby to było coś dobrego, proszę, żeby to było coś dobrego. O, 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 Rocketman, dobra. Nie wiem co to, ale ee, czterdzieści procent szans na to było. No najważniejsze, że nie Large Speaker Man. Może sobie zagram na hardzie, w sumie stestowałbym tę jednostkę Rocketman. Ile ta karta kurde kosztuje? dwieście pięćdziesiąt. Ty, w ogóle jak on wygląda! Kozacko wygląda, co by nie mówić, to podoba mi się, jak wygląda ta postać. Ej, fajna mapka w ogóle, podoba mi się też ta mapka. Nawet niezła. Weź to skipnij, bo nie wiem skąd wychodzą kible. Stąd, okej, czyli... Czyli postawię sobie ciebie... E, tutaj może gdzieś, co? Może jakoś tak? Dobra, stój sobie na razie... Kurczę, nie wiem, nie wiem. Dobra, tak sobie stój, może być. Kurde, no i już misuję. Co drugiego zabija, problem. Dobra, dostawię sobie... To nie jest żaden problem, bo te podstawowe jednostki to nic nie robią. Znaczy toilety. Postawię sobie po prostu kameramana. I on tutaj powinien dokończyć robotę. Żartowałem. No i co, widzowie? Kurde, dwieście siedemdziesiąt cztery golda. Wydaje mi się, że to jest dobry moment, aby postawić tego Rocketmana. Tylko ja nie wiem, kurczę, co on robi. Wydaje mi się, że to kółko, jeżeli to jest ręcz tej karty, to może ja go dam gdzieś tutaj? Nie wiem, nie wiem, szczerze nie wiem, gdzie go postawić. Dobra, postawię go tutaj. Tutaj go postawię. Jakoś tak w miarę blisko. I co ty robisz, przyjacielu? Co ty, kurde, robisz? No stoisz se z tą rakietą. Ty w ogóle on lata. Co? I to tyle? To tylko tyle robisz? Ty, mam nadzieję, że jak ulepszę tą kartę, to on będzie więcej robił, widzowie, bo kurde... Już ten Sparkler jest lepszy, tak szczerze powiedziawszy. Ej, w ogóle co tu się dzieje? Czemu oni wszyscy nagle przechodzą? Dobra, zrobię tak. Upgrade. I ciebie też ulepszę, upgrade. Ciebie jeszcze nie mogę ulepszyć. Kurde, wiecie co? Źle postawiłem strasznie tego. Bardzo źle go postawiłem. Nie podoba mi się to, jak on stoi. Nie podoba mi się za ciul. Za ciul mi się nie podoba. Dobra, ile kosztuje ulepszenie do tego? Ja go ulepszę, widzowie, bo ja jestem bardzo ciekawy, co on robi.
Yy, nic nie robi, jak zwykle. A, on się przegrzał w ogóle. Co? Ty, no chyba mi nie powiesz, że on się serio przegrzał, kuźwa. Co to jest za karta gówniana? Nie podoba mi się ta karta. Nie lubię jej. Rocket Cameraman, do wypierdzielania jesteś. Powiem tak, widzowie, jeżeli ktoś chce tą kartę, to ja ją mogę oddać, nie ma problemu. Zgłaszać się, proszę w komentarzach. No ulepszyłem go na maksa i on dalej... Ej, go można jeszcze bardziej ulepszyć, o lol. Dobra, zbieramy, zbieramy. Parasite Toilet, ja go kojarzę, bo on mi usypia karty. Kurteczka, blaszka. Dobra, jeszcze mam full H P. Ty tutaj sobie dobrze radzisz, ziomeczku. O, jest! tysiąc pięćset golda, stać mnie na ulepszenie tej karty. Dobra, robię to. Cyk! Max level ma. Co robisz? Nic, trochę więcej zadaję. Tych zabija na hita. No dobra, dużo więcej zadaję nawet. dwa tysiące damage to nie jest wcale mało, ale kurde, co sekundę strzela po pierwsze. O, po drugie się przegrzał chyba w ogóle znowu. Nie wiem, o co chodzi z tym trójkątem. Możecie, widzowie, w sumie wyjaśnić, czemu on tak śpi czasami. No i co? No i kurde, jednak nie cofam słów. Jeżeli, widzowie, ktoś chce tą kartę... Mówię poważnie, jeżeli ktoś chce tą kartę, to proszę się zgłosić. Wybiorę jednego szczęśliwiaka. O, już przegrałem? Dobra, fajnie. Wybiorę jednego szczęśliwiaka. Wybiorę jedną osobę, widzowie, której sprezentuję tą kartę. Jeżeli ktoś z was w ogóle chce tego klocka, bo według mnie on jest totalnie słaby. I ja na przykład bym nie chciał wygrać takiej karty, już bym wolał wygrać Sparklera szczerze, który robi o wiele więcej niż ten Rocketman, Cameraman. No i co? Wydaje mi się, że z dzisiejszego odcinka to będzie na tyle. Mam nadzieję, widzę, że przyjemnie ci się oglądało. Jeżeli chciałbyś, żebym zagrał w jakąś inną grę, to możesz dać śmiało w komentarzu. Rozważę każdy pomysł. A tymczasem ja będę się żegnał. Trzymajcie się, widzowie. Po.